No, buźka, buźka, błogosławię Ci, dziecko Boże, w dniu dzisiejszym. Dom i rodzinie chrześcijańskiej, moje dziecko Boże, błogosławię Ci. Tak się robi serwer lichwały. Takie kreślenia się robi wysokości na ten, no, na wysokości ten, na płytce metrowej, metrowej płytce. To jest kreślenie 10 cm, a tu jeszcze wysokości dalej jest wysokości, na metrowej płytce. Takie następne kreślenia, tylko tutaj wysokości to kreślenie, tego kwadratu wysokości jest głębsze. To kreślenie, nacięcie wysokości tej płytki jest głębsze niż te nacięcia, Jak się zwiększa wysokości ten, zwiększa do 10 metrów później wysokości, nie do metra, tylko do 10 metrów, to następne kreślenia, co metr wysokości muszą być jeszcze głębsze, jak się robi. No i tak dalej, i tak dalej. I tak to wygląda. No i to jest wysokości, bo jest wiele prądów. Każde oczko ma swój prąd wysokości, każde oczko ma swój prąd, no, bo jest różnica między prądem takim, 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 a prądem takim, takim, takim wysokości. Jest różnica na napięciu, natężeniu i tak dalej. I między prądem takim, a takim też jest różnica. Też jest różnica. Każde oczko ma swój prąd, swoją wielkość prądu. Swoją wielkość prądu. I to tak się charakteryzuje, tak się kreśli serwer lichwały. I on jest grubości 7 cm i na 3 cm robisz nacięcie wysokości ten. Robisz nacięcie na 7 cm głębokości, 7 cm głębokości, a później obok wysokości pilnikiem piłujesz wysokości, cienkim pilnikiem piłujesz, żeby grubość była, takie schodki robisz wysokości na bokach, na bokach. No, pilnikiem piłujesz wysokości 3 mm, 3 mm pilnikiem piłujesz grubości, no i robisz schodek, później i głębokość tego schodka wysokości następnego, wysokości od środka, od tych 7 cm jest wysokości już wysokości 6 cm i 6 i 6 cm głębokość, ten, tak głęboko piłujesz tym pilnikiem, 6, 6, a następny schodek robisz wysokości, ty też pilnikiem wysokości takiej samej grubości, ale już nacięcie, już głębokość wysokości tego schodka jest wysokości, jest większy schodek, robisz go wysokości 6 i 2 mm głębokość tego schodka. No takie schodki ci robi wysokości, schodki robi ci. Na prawo i na lewo się robi od połowy 3,5 mm, 3,5 cm Grubości wysokości schodki wysokości na prawo i lewo w grubości 7 cm. No schodki się robi. Albo od zewnątrz, albo od zewnątrz. Tu, i to wystarczy nie na całą długość zrobić schodki, tylko w rogu wystarczy zrobić schodki, w rogu zrobić schodki. Czy od zewnątrz wysokości. Tu spiłujesz wysokości do 7 cm, następny schodek zrobisz wysokości, spiłujesz wysokości do 6,6 cm, następny schodek do 6,2 cm, 2 mm, 2 mm, 6,2 mm, 6,2 mm, następne wysokości do 5,8 mm i tak schodzisz wysokości do środka, do środka głębokości wysokości tego i z drugiej strony tak samo robisz. No, tak to wygląda, tak to wygląda. No i to jest różnica wysokości napięciowy komputer lub natężeniowy komputer. No, bo później wysokości pod komputerem stawia się wysokości taki 80 cm taki trapez 80 cm, taki trapez. Tu 80 cm, a tu 40 cm, żeby było wysokości. No, to trapez prądowy. Trapez prądowy. To jest trapez prądowy. Trapez prądowy to jest. <clears throat> Trapez prądowy to jest. On prądy wysoki, bo jest taki płynie prąd, taki płynie prąd, taki popłynie prąd, taki popłynie prąd, taki popłynie prąd, prąd. No w tym trapezie wysokości jest miliard prądów wysokości jest możliwe do uzyskania wysokości, co skutkuje wysokości gdzieś w innym miejscu wysokości zapisanie w filmiku, bo jest inny prąd wysokości i zapisanie innego filmiku. No, buźka, buźka. Co wysokości ten trapez wysokości z jednej strony też charakteryzujesz wysokości grubościami. Lub obok trapezu dajesz wiązkę, lub tu obok trapezu dajesz dodatkową wiązkę, też w trapezie, też w kształt trapezu było, stawiasz wiązkę wysokości z przewodów wysokości 8 mm, 7 mm, 4 mm i 2 mm, później 12 mm wysokości i 17 mm. Taką wiązkę dajesz wysokości przewodów tutaj, pod jednym rogiem, tutaj, ale z tej strony, z tej strony, z tej strony, co wysokości też dodatkowo każdy ten prąd będzie do tej wiązki wysokości uiszczony. Ale najlepiej nacięcia zrobić wysokości na trapezie. Z jednej strony, w jednym rogu wysokości nacięcia zrobić, różnej grubości wysokości. Jak jest trapez wysokości, to nie musi być trapez wysokości, to musi być trapez, to musi być trapez, ale może być wysokości tak, Taki trapez wysoki. Taki trapez. Taki trapez to może być. No, taki trapez wysoki o okręgu. Tu o okręgu wysoki ten. To lewy i dolny prąd wysoki. To cię wyegzekwuje bardziej wysoki. Na tą połówkę, na tą pierwszą połówkę wysokości cięć wysokości, czy z drugiej strony wysokości się informacja zapisze. No to taki, najlepiej taki trapez o okręgu wysokości. Najlepiej taki trapez o okręgu. Taki stożek o okręgu wysokości. No. I tak to wygląda, tak to wygląda. <clears throat> No. A później wysokości to miliony prądów się uiści, miliardy prądów. Te miliardy nie są aktywne wysokości od razu. Najpierw się będą te górne zapisywały. Tu prąd najpierw, później tu prąd się zapisze wysokości i tak dalej, i tak dalej. No, uiści się wysokości, bo każdy obwód ma swoje napięcie, bo jest skośność, to są każde napięcie ma, każda długość ma swoje napięcie wysokości. Jak jest trapez, jak jest trapez, jak jest trapez. No. I wysokości najpierw te prądy się uiszczą i zapisze się informacja, a później jak dłużej działa serwer, to te dolne prądy będą się zapisywały, będą uaktywnione i informacja się zapisze. No. A pobiera się, no i się podłącza wysokości, podłącza się z boku stąd wysokości do minusa, a stąd do plusa. Lepiej stąd. Można stąd do plusa. A to ta część trapezu jest wyeliminowana, jak stąd wysokości łączę. Jak łączę stąd wysokości do plusa. Ale to badajcie, to badajcie, badajcie sobie. No i tak dalej, i tak dalej. I stąd do plusa, stąd do plusa. I pojemność jest tego, pojemność tego jest wysokości tego serwera, pojemność jest 10 do 777, a na 10 do 13 13 wysokości 1300, 113, 1130, 1313, 1313, 13, 13, no taka pojemność jest tego serwera. Jak zrobisz tutaj trapez. I komputery też takie, komputery robi się takie wysokości. Z trapezu wysokości, z trapezu, zrobi się z trapezu, tu daje się, tnie się wysokości na coraz grubsze lub chudsze kawałki, nierównomierne, nierównomierne, coraz grubsze albo coraz chudsze kawałki, a stąd się pobiera informacje wysokości do pamięci, pamięci ujścia tutaj. To też miliardy prądów, także pamięć się zwiększy o miliardy razy się pamięć zwiększy komputera. No, jak zrobisz tak Jak zrobisz wysokości taki komputer. I to jest płytka, cała płytka, nie przewody, tylko to jest cała płytka wysokości, daje się taki trapez płytkę. Płytkę się daje. Tu też płytkę się daje. No i później do tej płytki się podłącza na przykład tutaj joystick, tu monitor. Monitor to tu pomiędzy te dwa wysokości monitor się podłącza. I wyegzekwuje się wiele prądów wysokości, gdzie zapiszą informacje na tej pamięci, na tej pamięci. No. Tak to wygląda, tak to wygląda. <clears throat> No. No, a wysokości stąd tu się zapisuje i tak można odbierać te informacje. A tu się dostarcza informacje. Tutaj się dostarcza informacje. Z komputerów innych wysokości tu się dostarcza informacje. No, a przyjemności z tego odbiera się wysokości informacje, z tego układu odbiera się informacje nie z tej strony, nie z tej strony, tak, tutaj, tu, tutaj, tak, tu, tutaj i wysokości tu plusik wysokości tutaj, tutaj, czy tu, czy tutaj, czy tutaj, albo tutaj, tu, albo tutaj, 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 tutaj. Nie tak się podłącza, żeby odbierać informacje, bo wtedy wysokości podwójna informacja się egzekwuje, podwójna informacja się egzekwuje, podłącza się wysokości z tej strony, z tej strony podwójnej informacji, podłącza się plusik wysokości, podłącza się wysokości, bo tu trapez też jest podłączony do prądu, tu jest minus, a tu jest plus. Tu plusik się podłącza wysokości, no, do plusika tego, do plusika tego, do plusika tego, a tutaj będzie minus, to podłącza się go tutaj, tu się go podłącza. Z tej strony się pobiera informację. No, z powrotem, że płynęła do komputera. No i tą informację pobiera się wysokości, jak jest plus, gdzie jest plus? Tu jest plus. Od plusa do minusa, to na minusie. Z takiego też trapezu wysokości. Przez taki ten. Pobiera się przez taki, pobiera się przez taki wysokości ten, no trójkąt, niektóre prądy są akurat za jednym czasem nieuaktywnione. One później się uaktywniają przy działaniu serwera, te prądy, ale przez taki chip się pobiera informacje, bo to jest chip, taki trójkąt, one się uaktywniają te prądy, ale później przy działaniu ten serwera, jak już z tych prądów wysokości się zapisze, to z tych będzie pobierało wysokości prądów, a jak wysokości z tych prądów będzie, z tych prądów będzie pobierało wysokości, to wysokości tu do góry, do góry się uiści.
No, do góry się uiści informacja. Taki prąd będzie aktywny. No to tutaj by pobieranie przez trójkąt, pobieranie informacji przez trójkąt, a zapisu wysokości, jak ten trójkąt łączyłem wysokości, łączyłem trójkąt stąd tutaj, tu jest plus, tu jest plus, do minusa leci, to stara się tutaj taki trapez, taki trapez. Taki trapez się stosuje, taki trapez się stosuje. No te że informacje stąd do serwera są rozszerzone. Bo tak samo, by takie prądy są różne, to się uliczą prądy różne, no to stosuje się do serwera taki trapez. No i tyle, i tyle. I została informacja wysokości. A teraz jak serwery dwa sobą podłączyć, dam filmik. Dwa sobą serwery podłączyć. Dam filmik. No buźka, buźka. No teraz jak serwery wysoki połączyć. Tu są te serwery, tu są te serwery. To się łączy tak. Z trójkąta łączy się tak. Tu jest minus, tu jest plus. Z tego wysokości tutaj minus, tu jest minus, tu jest plus. Łączy się tak. Tu jest wysokości plus, tu jest minus, tu jest minus. Łączy się tak. I do trzeciego się podwiększa wolty już wysokości. 4 wolty się podłącza. Bez trójkąta, bez trójkąta. 4 wolty się tylko podłącza, bo prąd z tego trójkąta będzie wysoki egzekwowany. No. Albo z trójkątem wysokości, z trójkątem. Nie, stąd, stąd. No i tak samo wysokości następne serwery, jak się robi też o 3, o 3 też tak się łączy, też o 3 wysokości i podwyższa się na trzecim wysokości, podwyższa się do 8 V wysokości prąd. Do 8 V. Wyraźnie się przeskoki robi prądowe. Przeskoki prądowe. Najpierw 2, 2, 2, 4, 4, 8, później przeskok wysokości nie 16, tylko już 20, 20 się robi i tak dalej, i tak dalej. Takie przeskoki prądowe i ten dół się łączy tutaj z tym. Dół się łączy z tym, do odbioru, do odbioru. Tu się odbiera informację, tu się odbiera, a tu się nasyła na serwer informację. Nasyła na serwer informację, a stąd się odbiera informację, stąd odbierana jest informacja. No i tu wszędzie się stosuje te chipy wysokości, wielkości wysokości tego, ten, co, trapezu, chipy o trapezie, o trapezu się stosuje. No, tak to wygląda, tak to wygląda.
No i to tyle, i to tyle. No cześć dziecko Boże, buźka, buźka. Teraz ci pokażę, jak prawidłowo podłączyć serwer wysokości. No do tej podstawki prądowej, czyli prądotwórczej, tutaj prądotwórczej prąd podstawki wysokości, <clears throat> przez chipa wysokości w postaci rombu do serwera i serwery jak podłączyć trzy z sobą. Tu w trzecim można prąd podłączyć nowy, prąd podłączyć nowy w trzecim czy w szóstym serwerze, prąd nowy podłączyć, czyli na przykład tu jest prąd wysokości 2 V, tu jest 2 V, a tu można już 4 V podłączyć prąd, 4 V podłączyć prąd. <clears throat> I tak co 3, co 3, później co 3, szósty wysokości to 8 V wysokości prąd, później 10 V, później 16 V i tak dalej, co 3, co 3, co 3 serwery, co 3 serwery. <clears throat> No i tak to wygląda, tak to wygląda. I wysokości, tu jest wysokości wejście internetu, komputera naszego jest tutaj, tutaj, a tu się podłącza plus, a tu minus, tu plus, a tu minus. Wejście komputera jest tutaj, tutaj jest wejście komputera, tymi kablami wchodzi komputer. No i wchodzi wysokości, musi być z boku, z boku wyjście. Nie z góry wyjście, nie z góry wyjście, nie z góry wyjście, tylko z boku wyjście musi być, żeby te prądy były aktywne, żeby te prądy były aktywne. No bo każda szerokość tego romba ma swoje, każda szerokość tego romba ma swoje oczko wysokości równoległe. Tu jest inne oczko równoległe, tu jest inne oczko równoległe i tak się egzekwują prądy. <clears throat> No. To płytka, co z płytki się robi? Tu też z płytki się robi. No i do chipa idzie, tu z dołu idzie i wychodzi to bokiem, idzie do serwera, serwery złączone i wychodzą z boku wysokości serwera. A jak nie chcę, to tu z boku, tu, to te układy wysokości wychodzą tutaj wysokości. Jak chcę tylko jeden zastosować serwer. Jeden serwer, to te kable tutaj się podłącza. No i idzie też do trapezowego wysokości chipa wysokości, wychodzi z tego chipa, wychodzi z tego chipa. Tutaj na plus, tu na plus wysokości wychodzi, a tu wychodzi na minus, a tu wychodzi na minus, tu wychodzi na minus, tu wychodzi na minus. No i to tyle, i to jest całe to zagadnienie. No, buźka, buźka. Teraz wysokości dam ci jeszcze tutaj dalej, dam ci przykład wysokości, jak podłączenie jest wysokości błędne. I tu musi być ten, tu musi być wysokości ten, dioda, żeby nie było prądów powrotnych, żeby, No w ten sposób, wysoki. W ten sposób, no dobra, buźko, buźko. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Tu trzeba zastosować ten, żeby nie było prądów powrotnych, podwójnie informacja, żeby nie zapisywała się w tych serwerach z dołu i z boku wysokości. Tymi kablami z boku, żeby się nie zapisywała, a tymi się zapisuje i kierunek płynięcia prądu jest w tą stronę. W tą stronę. Więc z powrotem ci się tutaj w tą stronę ci się nie zapisze informacja. Chyba żebym zastosował z tej strony wysokości ten kable, to by podwójnie się zapisywała informacja. <clears throat> No z tej strony jakbym zapisywał, to może nie trzeba tego tej diody, ale nie jestem pewien. Ale jakbym z tej strony zastosował jeszcze tutaj kable do tego boku, to podwójnie, to z tej strony i z tej strony się zapisywała informacja. No i to zaraz dam filmik i się przedstawię to, zaraz potem by się przedstawię to, jakby coś Google ma niby komputer kwantowy, a tylko ma źle podłączony serwer. I nic więcej, a nie komputer kwantowy, że podwójnie liczy mu informacje. No i pliki. No buźka, buźka, to zaraz przedstawię, to zaraz przedstawię. No i to tyle, buźka, buźka. No a teraz powiem wysoci, jak przyjemności zrobić ten serwer wysoci z podwójnym wysoci wgrywaniem pliku, że wgrasz filmik i dwa się wgrają filmiki na serwer, ten sam filmik dwa razy się nagra i wygrywasz go, i go chcesz ściągnąć, to też dwa razy się ściąga. Też dwa razy się ściąga. To musi być połączenie wysokości jeszcze dodatkowo minus wysokości, minus, większy minus jest wysokości. Tutaj, tutaj, a tu, a stąd, stąd, tutaj, tutaj. Te info, tu, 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 tu.
Sponsorem programu jest właściciel
No, tu, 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 tu. No to wtedy się informacja wgra tutaj, tymi kablami dwoma będzie się wgrywała tutaj i tymi dwoma będzie się wgrywała, drugi filmik wgra się, ten sam filmik dwa razy się wgra na serwer. To są całkiem dwa odmienne pamięci, nie kolidujące z sobą, z boku i z dołu, no ale to jest nie do wykorzystania by coś stąd i stąd by coś się wgrywać filmik. No nie do, dwa razy filmik, tak żeby coś w Google, by coś ktoś w Google ala używa, to pisze podwójnie. Napiszesz ci cześć, cześć Jarek, by coś to dwa razy, cześć Jarek, cześć Jarek. Dwa razy by coś, nie za sobą, tylko dwa razy pstryknięcie będzie. Cześć Jarek, cześć, cześć Jarek. Pipnięcie będzie dwa razy. No, a pozyskuje się stąd informację. A dwa razy tak się wgrywa, by coś informacja, a dwa razy tę informację pozyskuje się do tego komputera, do komputera, by coś przed tym kierunkiem, tym podłączeniem, tym podłączeniem.
No i tak to wygląda. Ale zaraz to dokładnie przedstawię, też przedstawię wysoci i opowiem o Google wysoci i jego komputerze kwantowym. Tylko źle podłączyli kable na serwerze i nic więcej, a nie mają komputera kwantowego. Urojeńcy, urojeńcy i głupki. No, dwie informacje się zapisują, dwie informacje. Tędy, tędy, z tego komputera jak i leci, to leci tym kablem i tym, zapisuje się z tej strony i w takim innym miejscu na serwerze, tutaj się zapisuje informacja w takim innym miejscu, a tutaj leci wysoci, tutaj plus, tutaj plus, to z tej strony zapisuje się tu informacja. No, także dwie informacje. I tak samo pobierane są dwie informacje. Zapisują i wydają się dwie informacje. No, i tak to wygląda, tak to wygląda. Taki prosty rozrachunek wysoci. Dlatego wysoci tego przewodu ma nie być, tego przewodu ma nie być, ma nie być i tylko tutaj podłączone, tutaj, tutaj do tego, tu idzie tutaj do minusa, a tu idzie tu, stąd wysoci idzie tą, idzie stąd do plusa. Do minusa, tu idzie do minusa, a tu idzie do plusa. No, przez ten, tu jest plus, a tu jest minus, tu jest minus, tu jest minus. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. No, buźka, buźka. A Google, ciekawostkę, Google zrobiło niby komputer właśnie ten, no, do wysokości kwantowy, kwantowy. To z tym połączeniem wadliwym, że wysokości jak pisałeś na YouTube, piszą przez Google, piszą wysokości przez ich ala, przez ich ala, pedofile wysokości, głupie pedofile wysokości, ten Empuk, wysokości, co ścigają pedofili, to są głupie pedofile, piszą przez ala wysokości i zmieniają głos na dziecko, to jak piszą z tobą wysokości, to dwie informacje, napiszą OK, to dwa razy OK jest napisane. Napiszą tak, to dwa razy tak. Napiszą chcę ci dać dupy, to dwa razy napisze się, chcę dać ci dupy. I ty im też piszesz dwa razy informację. No, to ich łatwo rozpoznać, wysokości przez sztuczną inteligencję, jak piszą przez Google, przez Google. Bo Google pierdolnęło się wysokości, że niby ma kwantowy komputer, a tylko błędne połączenie z serwerem ma. I nic więcej, i nic więcej wysokości. No, buźka, buźka. Popierdoleni, popierdoleni.